Już? Dzień dobry. Nazywam się Wiesław Lewicki i jestem prezesem Kongresu Nowej Prawicy Regionu Śląsko-Dąbrowskiego. Jesteśmy w przededniu złożenia wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie odwołania Straży Miejskiej.
Pod dom, pod dom. My podjedziemy po
Informuję, że podpisy udało nam się zebrać. Będziemy czekali na poprawną ich weryfikację. Jutro o godzinie 10 rano zostanie wniosek wraz z załącznikami podpisów złożony na ręce burmistrza.
Panie prezesie, jak mieszkańcy reagują na waszą inicjatywę?
Wyjątkowo jesteśmy zadowoleni z reakcji mieszkańców. Podpisują się bardzo dobrze. Gdybyśmy mieli więcej ludzi, przypuszczam, że tych podpisów zebralibyśmy 3-4 razy więcej.
Panie Lewicki, jakie pieniądze idą na Straż Miejską i ewentualnie jak możemy inaczej je wykorzystać?
Obecnie na tą, jak tu widzimy, instytucję idzie ponad 1,5 miliona złotych rocznie. Chcemy te pieniążki wykorzystać na cele bardziej słuszne. Można to wykorzystać na przedszkola, na utrzymanie żłobków. Również, jak się dowiadujemy, likwidowane są posterunki policji, na których nie mamy funduszy, a utrzymywana jest ta instytucja. Tak jak ostatnio dowiadujemy się z prasy, jak straż pożarna nie ma pieniążków na paliwo, aby gasić pożary, a na tą instytucję jest. Jak widzimy, piękny nowy budynek wybudowany z publicznych pieniążków. Jest godzina około 12, niedziela, Straż Miejska, jak widać, nie pracuje. Dwa auta stoją, to są dwa auta w wyposażeniu Straży Miejskiej w Pszczynie i dwa rowery. Strażnika o tej porze nie widać nigdzie. Straż Miejska również, głównym zarobkiem Straży Miejskiej jest nakładanie mandatów na kierowców, co jest sprzeczne z ich tak naprawdę działaniem. Jak wynika z pisma pana burmistrza przesłanego do nas, wynika, że główne interwencje Straży Miejskiej to ponad 80% interwencji drogowych. To są mandaty za złe parkowanie, radary i tego typu sprawy. Interwencje porządkowe są mniej liczne w działalności tej instytucji. Warto wspomnieć również, że w porównaniu z rok 2011 w porównaniu z rokiem 2010 spadła wykrywalność wykroczeń przez strażników miejskich przy jednoczesnym zwiększeniu nakładów na tą instytucję o około 8%.
Panie prezesie, o ile spadła wykrywalność?
O około 30%.
Dzisiaj jest niedziela, przedostatni dzień zbiórki podpisów. Podpisy już uzbieraliśmy. Zbieramy jeszcze zapas, bo wiemy na przykładzie Rybnika, iż urząd broni się jak może i odrzuca często dobre podpisy.
Panie prezesie, jak burmistrz odnosi się do referendum?
Publicznie, oficjalnie burmistrz obiecał, iż nawet gdy referendum nie będzie wiążące, zobowiązuje się odwołać Straż Miejską, jeżeli będzie odpowiednia ilość podpisów uzbierana. Więc liczymy na dotrzymanie słowa przez pana burmistrza.
Jaki przewiduje pan wynik referendum?
Wynik referendum oczywiście przewidujemy, większość ludzi jest za odwołaniem Straży Miejskiej.
Podpisujemy się. Akurat Straż Miejska w Pszczynie jest tragiczna, więc od lat.
Tak, jeszcze niedokończone. Nie, to jeszcze projekt. Proszę powiedzieć nazwisko, jeszcze pani podpisuje.
Od lat. Agata.
Panie prezesie, czy uda odwołać się Straż Miejską?
Jestem pewny, że uda się odwołać Straż Miejską. Patrząc na liczbę oddanych podpisów poparcia pod odwołaniem Straży Miejskiej, jak również sondaż na portalu PLES, który 80% wskazuje ludności za odwołaniem Straży Miejskiej, jak również pan burmistrz oficjalnie przyznał, że przychyli się do odwołania Straży Miejskiej, nawet gdyby referendum nie było wiążące.
Panie prezesie, co w sytuacji, gdy burmistrz i Rada Miejska nie przychyli się jednak do woli mieszkańców?
Jeżeli burmistrz nie spełni obietnicy, którą oficjalnie i publicznie obiecał, złożymy wniosek o odwołanie burmistrza i Rady Gminy.
Dzień dobry, nazywam się Leszek Janusz. Dziś mija właśnie ostatni dzień zbiórki podpisów pod referendum likwidacji Straży Miejskiej w Pszczynie. Gdy podpisy zostaną zweryfikowane, złożymy wniosek do pana burmistrza, aby zlikwidował Straż Miejską bez referendum. Chcemy, aby te pieniądze zostały przeznaczone na jakiś bardziej sensowny cel. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy przyłączyli się do akcji, zbierali z nami podpisy, przynosili nam podpisy od swoich znajomych, rodziny. Bardzo dziękujemy. Liczymy na Państwa udział w referendum.